Siemanko, cześć, cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy kibice w ostatnim Toty Pack Openingu. Do tej pory JCOB trafił Toty Alissona.
Karta Team of the Year, tak jest, Alisson!
Adrian trafił Toty Mane.
Mane! Mane! Mane, moi drodzy!
Urbix trafił Toty.
Dawaj, teraz.
Jest! Ja pindolę! Mamy! Nie!
A nie, on akurat nie trafił karty Toty. United wszedł też w posiadanie Toty Robertsona.
Andy Robertson, pierwszy Team of the Year trafiony.
Alvin trafił Messiego Toty.
Nie planowałem tego, w ogóle tego nie planowałem. Toty Messi w paczce.
A Kamyk trafił dwie karty Toty w jednej paczce.
Zobaczmy.
Także, moi drodzy, mnie nie pozostaje nic innego, jak dzisiaj również trafić zawodnika Toty i jeszcze dodatkowo doładuję to ikoną. Bo dlaczego by nie? Mogę?
Nie.
Oczywiście, że mogę, w związku z tym mam nadzieję, że tak właśnie zrobię i mam również nadzieję, że ty zostawiłeś już łapkę w górę. A jeżeli jeszcze tego nie robisz, to subskrybujesz też kanał. A jak już zrobiłeś tą łapkę w górę i subskrybujesz ten kanał, to już teraz czas, żebyśmy przeszli do tego ostatniego Toty Pack Openingu. Trzymajcie kciuki i otwieramy. Przepraszam bardzo, czy byliby w stanie Państwo otworzyć sklep, a żebym mógł tutaj dla widzów zwykłego kibica otworzyć paczki, które sobie tam gdzieś ustukałem, uzbierałem? Tudu! Udało się, czyli będzie jednak otwieranie, a otwieranie będzie póki co 23 paczek, ale na tym nie koniec, bo później też jeszcze coś otworzymy. To może zacznijmy od takiej jednej mega paczki, co wy na to? Mega paczka rzadkich kart. A na dobry początek bawmy się, niech się dzieje, prawda? W końcu jak to ma być potężny pack opening i mają tu trafiać się karty toty i ma się trafiać też ikona, no na razie nie będzie nic szczególnego. Na dobry początek Pedro Leon. Aha, skupmy się na tych najlepszych paczkach, a mam nadzieję, że będą przynajmniej dwie albo trzy takie, proszę. Ale jest Polak rodak Artur Borubar. Boruc. Tak jest. Czy będą jakieś ekrany? Czy będzie walkout? Czy będzie coś? Nie ma walkoutu, ale są ekrany. Niemiec, o, SPO, BVB, a to jest, moi drodzy, Brand. Mógł być Marco Reus, ale po co? Ale po co? Jak my mamy trafić ikonę i mamy trafić kartę Toty, to po co mi Marco Reus? Niepotrzebny. Złota paczka zawodników. No to zobaczmy, co jest w takiej złotej paczce zawodników. Proszę bardzo, otwórz się, sezamie. I moi drodzy, będą ekrany, ale bez walkoutu. Brazil, środkowy obrońca. Suning, czyli to jest co? Miranda. Złota paczka piłkarzy Prime. Zobaczmy, co będzie w środku. Czy to jest możliwe? Co to będzie? Będzie Niemiec? Nie, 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 nie. Ale mnie strollował Toni Kroos 88.
No, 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 no. Ty z tym tańcem to... Ale spokojnie, spokojnie. No dobra, małego trollolollo mamy za sobą, także mała złota paczka piłkarzy Prime, czy już nawet nie wiem, jak ona się nazywała. Zobaczmy, czy teraz bez trolla będzie. Trollololo, będą ekrany, nie będzie walkoutu, Szwajcar, bramkarz, nie, środek obrony, BVB, czyli to jest nikt inny jak Akanji. Dobry gracz, dobry. Tam swego czasu dużo go miało w składach, ale ja nie. Duża złota paczka premium. Wzywam, żeby tu był jaki toty. To ty, czy to nie ty? Pokaż mi się. Uwaga. Łukasz Fabiański. Że on też ma kontuzję teraz. No kurczę, Łukasz, wróciłeś. West Ham zaczął lepiej grać i znowu odnowiła się kontuzja uda i się nie udało dobrze grać, tylko trzeba pauzować znowu. Dwóch piłkarzy z Serie A 81+. Zostawiłem ją sobie z poprzedniego openingu. Zobaczmy, czy było warto. Mario Balotelli. Jakby to była jaka impreza, to jak najbardziej, ale my tu się skupiamy, żeby coś w paczkach wypadło fajnego, nie? Paczka rzadkich zawodników teraz w takim razie. Zobaczmy, zobaczmy, czekamy jeszcze na jakiś walkout. Jeden tu może teraz sam się poświeciło, ale się... Francja, elegancja, lewe skrzydło, Anthony Martial. No, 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 no. Kolejny raz będą ekrany. Środkowy obrońca Brazylia, Atletico, Felipe, 84. Będzie do SBC o ikonę, będzie, na pewno się przydasz, gościu. To najpierw otwórzmy tą paczkę piłkarzy Elektrum. Dlaczego nie? Najważniejsze to być dobrze nastawionym. Lepiej się coś tu się błyska, będzie walkout. Moi drodzy, Anglia. Lewe skrzydło. Ale co? Co? Dlaczego ty mnie tak strollowałeś, gościu? Zróbmy to razem, moi drodzy, przeżyjmy tę chwilę razem. Niesamowite uniesienie, ale nie ma się co unosić. Siądźcie, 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 bo to tylko Zinchenko. Innego gracza spodziewałem się z City. I moi drodzy państwo, póki co ostatnia paczka, ale to tylko na chwilę, bo później będzie szybka przerwa i jeszcze dalsze otwieranie paczek, kompletowanie i proszę państwa, zobaczmy. Mega paczka na samo zakończenie, póki co, kto tam będzie w środku? W takim razie, moi drodzy, Quincy Promes, no, mógł być znacznie lepszy też. Dajcie mi 3 sekundki, ja przygotuję, na pewno ikonkę przygotuję, może jak się uda coś więcej i zaraz otwieramy dalej, nie ma to tamto. Proszę bardzo.
I moi drodzy, wracamy po krótkiej przerwie. 10 paczek pojawiło się jeszcze na moim koncie, ale nie ma tej paki z ikoną. Ona pojawi się po tych 10 paczkach. A dlaczego nie? Mamy dużo tych rozbudów Premier League, w związku z tym zacznijmy sobie od otwierania tych właśnie paczek i zobaczmy, czy tu nas czeka coś niebieskiego. Na początek dajmy dalej na początek. Czy uda się to trafić, po co tutaj się spotkaliśmy? Na razie będą chyba ekrany. Islandia, Sigurdsson. Ja wszystko wiem. No prawie wszystko, ale to na pewno jest Sigurdsson. Również będą ekrany. Jaka flaga teraz? Francja. Lewa obrona Meneverton. A, to teraz akurat nie wiedziałem, bo to jest Digne. To kolejna paczucha również z Premier League. A na co by nie, dlaczego by nie? A tu w tej paczce kolejne ekrany, moi drodzy, bez walkoutu. Znowu Francja, znowu lewa obrona Digne. Jak ja wszystko wiem, ależ jestem niesamowity. Ale póki co Premier League i tu będą ekrany bez walkoutu. Brazylijczyk, lewy pomocnik West Ham, czyli to jest oczywiście Felipe Anderson, 84. Bardzo się cieszę, że cię mam, gościu. Czyli z moich magicznych obliczeń wynika w tej paczce Kevin De Bruyne, w tej paczce Kylian Mbappé, a w tej Leo Messi. Dlaczego nie? Także zacznijmy może od Mbappé. Zobaczmy, czy on tam rzeczywiście jest, czy go nie ma. No raczej go tu nie ma. We Francji się nie udało, w takim razie przejdźmy do Hiszpanii, może tam będzie sprzyjać szczęście, a tym szczęściem będzie Leo Messi. O rany, co by to było, gdyby tu był Messi. Ale tu go raczej nie będzie, ale będzie walkout. Nie, nie będzie walkoutu. Będzie tylko ekrany, napastnik, Turek, a to jest inform. Walkout będzie. Ty, to unal, a nie walkout, gościu. Unal. Do tej pory tak se było. Miejmy nadzieję, że w tej ostatniej paczce, bo to będzie ostatnia. Albo jeszcze coś ułożę. No ale nie, zostańmy może przy tym, że to będzie póki co na tę chwilę ostatnia. Ona już poszła. No i teraz zobaczmy, czy to jest w ogóle możliwe. Czy to jest możliwe? Oczywiście, że nie. Także ja układam dalej, ale będziemy robić to o ikonę. Lingard. On, jak trafiłem tego gościa, on zwiastuje po prostu, że w kolejnych paczkach będzie takie coś. Takie. I moi drodzy, to już się dzieje. Przepalamy ostatni skład o ocenie 84. Tak on wygląda. Ogólnie całe to SBC o ikonę wyszło mi gdzieś w połowę jej ceny, bo tam jest chyba ponad 300 coś, mnie wyszło około 150, tyle musiałem zapłacić, resztę miałem w klubie. W takim razie przepalamy ten ostatni składzik o cenie 84. Jeszcze mi tu sprawdza. Tak, na pewno ich przepalam, dzięki bardzo. Podstawowa wersja ikony. Ukończono.
W takim razie, moi drodzy, już przechodzimy do paczek, już tam zmierzamy i będziemy otwierać, ale zanim otworzymy tą ikonę, emocje rosną, już praktycznie tutaj nie mieszczą się u mnie w kadrze, ale zanim otworzymy paczkę ikonę, to jeszcze jedno SBC o piłkarzy Premier League Premium, a dlaczego nie? Jak ma się to stać, to teraz. Albo już się nie stanie, bo tak będzie i uwaga, ja już <laughs> myślałem, że będzie, jak zobaczyłem to niebieskie tło. Jorginho, kolejny troll po Tonim Kroosie. Zobaczmy, dwóch piłkarzy Champions League w jednej paczce. Niektórzy mają dwie karty toty w jednej paczce, ja miałem dwóch piłkarzy Champions League w jednej paczce. Au. I moi drodzy, no cóż, nie udało się trafić zawodnika toty, byliśmy naprawdę bardzo blisko, prawie toty można powiedzieć ten Toni Kroos, no bo walkout niebiesko było prawie. Prawie robi wielką różnicę, jak wiemy. W takim razie to nacisłem, nacisnąłem, kliknąłem. Składam ręce, żeby tu było coś naprawdę dobrego. Zobaczmy, jaka będzie flaga, bo to jest najważniejsze. Kto tam będzie? Brazylia! Lewa obrona Roberto Carlos. Mogła być lepsza ta ikona brazylijska. No ale pogram trochę tym Carlosem. Zobaczymy. No na lewej obronie ja mam u siebie Mendiego. Ten Carlos jest szybciutki. Zobaczymy, jak się nie będzie grało. Uff. Ale troszeczkę myślałem, że już będzie ktoś lepsiejszy. I moi drodzy, tym samym ostatnie otwieranie paczek Toty dobiegło końca. Jeżeli ono wam się spodobało, a mam nadzieję, że pomimo tego, iż nie trafiłem tej karty Toty, to była ta brazylijska ikona. Trochę się działo, jak to u mnie, trochę zwariowanych rzeczy, może trochę za dużo gadałem. Taki już jestem, no co poradzę. Albo mnie się lubi, albo się mnie nie lubi. Mam nadzieję, że się mnie lubi. Jak tak, łapa w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Dajcie znać, komu udało się trafić kartę Toty i jak robiliście SBC ikonę, to też kogo tam trafiliście. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia. Cześć!
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty.